Dzień dobry, Iwona Pacholska, witam Państwa na konferencji podsumowującej kontrole przeprowadzane w schroniskach dla zwierząt. Udział w konferencji biorą Paweł Mejer, główny lekarz weterynarii, Tomasz Szymański, wiceminister MSWiA i Jacek Czerniak, wiceminister Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. I na początek wyjaśniam. Schroniskami dla zwierząt zarządzają samorządy gminne i organizacje społeczne. Dla samorządów gminnych jest to obowiązek ustawowy. Gmina sprawuje bezpośredni nadzór nad warunkami w schroniskach. W zakresie warunków bytowych zwierząt i infrastruktury schroniska wraz z wymaganiami dotyczącymi zdrowia zwierząt nadzoruje Inspekcja Weterynaryjna. Dlatego na początek o zabranie głosu poproszę Pawła Mejera, głównego lekarza weterynarii.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o kwestie związane z bezdomnością zwierząt i z kontrolą nad schroniskami, to chciałbym powiedzieć, że 13 stycznia bieżącego roku poleciłem organom terenowym, wojewódzkim lekarzom weterynarii, jak również powiatowym lekarzom weterynarii przeprowadzenie kontroli, sprawdzenia warunków bytowych zwierząt w aspekcie warunków pogodowych, które nadchodziły i kwestii związanych z właściwym warunkami dla tych zwierząt. To samo polecenie w tym samym zakresie zostało wydane również przez ministra spraw wewnętrznych i administracji wojewodom i w związku z tym zostały przeprowadzone kontrole przez wojewódzkich lekarzy weterynarii, przez powiatowych lekarzy weterynarii. W sumie zostało wykonanych 368 kontroli. Dwie kontrole są jeszcze realizowane.
W stosunku do 40 schronisk stwierdzono nieprawidłowości. Sam nadzór wojewódzkiego lekarza weterynarii przeprowadził 4 kontrole i chciałbym powiedzieć, że w przypadku 4 schronisk wydane są decyzje. Kolejne decyzje będą wydawane niezwłocznie. Dodatkowo chciałbym podkreślić, że bezpośredni nadzór nad schroniskami sprawuje powiatowy lekarz weterynarii, wojewódzki lekarz weterynarii sprawuje nadzór nad powiatowym lekarzem weterynarii, w tym również zakresie. Chciałbym też dodać, że podjąłem decyzję w grudniu 2025 roku, że zostanie przeprowadzona kontrola schroniska w Sobolewie w pierwszym półroczu tego roku. Ta kontrola rozpoczęła się 26 stycznia i w chwili obecnej trwa. Chciałbym powiedzieć dodatkowo, że poszerzyłem zakres tej kontroli o nadzór zarówno powiatowego lekarza weterynarii, ale również kontrolę wojewódzkiego lekarza weterynarii i zakresem kontroli jest objęte schronisko od czasu powstania i wpisania do rejestru, aż do chwili jego zamknięcia. Ponadto chciałbym Państwu wspomnieć, że również zdecydowałem w grudniu, że tak jak marketingowcy realizują analizy handlowe, tak ja podjąłem decyzję, żeby zaudytować system nadzoru nad schroniskami. W tym celu w bieżącym roku zostanie przeprowadzony audyt wszystkich schronisk, wszystkich jakby nadzoru nad schroniskami we wszystkich województwach w całym kraju i będzie on obejmował wymagania w tym zakresie, jak również pozwoli nam ocenić system nadzoru i procedury nadzoru dotyczące tego zagadnienia. Myślę, że na chwilę obecną tyle. Dziękuję bardzo.
Dodatkowo kontrolę nad schroniskami dla zwierząt realizuje także MSWiA, które koordynuje działania w zakresie ochrony zwierząt przed rażącymi zaniedbaniami i w sytuacjach nadzwyczajnych, np. zimą. Zleca służbom wojewody kontrolę schronisk. Proszę teraz o zabranie głosu Tomasza Szymańskiego, wiceministra Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Szanowni Państwo, dla resortu spraw wewnętrznych priorytetem jest bezpieczeństwo, zdrowie i życie. Przede wszystkim oczywiście człowieka, ale w sytuacjach kryzysowych, o których jest tutaj mowa, czyli w sytuacjach anomalii pogodowych, wysokich mrozów, to bezpieczeństwo rozciąga również się na dobrostan zwierząt. Szczególnie tych, które wymagają naszej troski, bezpieczeństwa i pełnego zaangażowania w tym obszarze. Jak zostało to powiedziane, niezwłocznie 13 stycznia wespół z głównym lekarzem weterynarii Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji wystąpił do wszystkich wojewodów z zaleceniem przeprowadzenia pilnych kontroli w schroniskach. Główny lekarz weterynarii poinformował o ilości przeprowadzonych kontroli, o nieprawidłowościach, które zostały stwierdzone. Oczywiście również mimo działań wojewodów, którzy są zobowiązani do prowadzenia kontroli w ramach nadzoru i administracji zespolonej nad wojewódzkimi lekarzami weterynarii, również pieczę nad schroniskami pełni policja. Można stwierdzić, że od początku tego roku ponad 125 interwencji w ramach schronisk uczestniczyło blisko 490 funkcjonariuszy zaangażowanych w to, żeby dobrostan zwierząt był zachowany, żeby warunki, w których przetrzymywane są zwierzęta, spełniały te podstawowe kryteria, które wynikają z aktów normatywnych. Pragnę Państwa jednoznacznie zapewnić. Dobrostan zwierząt oraz funkcjonowanie w należytych warunkach są dla nas priorytetem. Mówimy stanowcze nie dla patoschronisk, dlatego też zapewniamy i gwarantujemy Państwu, że każda informacja, którą również możecie Państwo, organizacje społeczne, obywatele, którzy powezwą informacje na temat nieprawidłowości w schroniskach, które są, należy zgłaszać zarówno głównemu lekarzowi weterynarii, ale również nam, Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji, gwarantujemy, że będziemy podejmować nadal swoje działania w tym kontekście, żeby likwidować patoschroniska, bo po wielu latach zaniedbań nie ma miejsca na tego typu rażące naruszenia. Będziemy również w ramach możliwości, które daje nam Komisja Wspólna Rządu i Samorządu Terytorialnego, analizować wystąpienia pokontrolne, analizować zalecenia, które płyną po tych kontrolach, żeby je wdrażać. Już wczoraj podczas Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu zapowiedziałem zainteresowanie zespołu do spraw rolnictwa i do spraw administracji, że przeanalizujemy te rzeczy, te zalecenia i wystąpimy do jednostek samorządu terytorialnego, których zadaniem własnym gmin jest prowadzenie schronisk, żeby wdrożyć jak najlepsze rozwiązania prawne, ale też faktyczne, żeby dobrostan zwierząt był jak najlepszy. Dziękuję.
Resort Rolnictwa odpowiada za przepisy dotyczące ochrony zwierząt i nadzoruje inspekcję weterynaryjną. Dlatego teraz proszę o skomentowanie sytuacji Jacka Czerniaka, wiceministra rolnictwa i rozwoju wsi.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, jak ważne są przepisy dotyczące oznaczenia psów i kotów w kontekście ich rejestracji, to przekonaliśmy się właśnie w ostatnich czasach, kiedy ta bezdomność zwierząt rośnie. Proszę Państwa, od 10 lat pragnę zauważyć, że trwają próby wprowadzenia takiego systemu, który by te wszystkie kwestie unormował. Były projekty poselskie, które w tym procesie legislacyjnym niestety nie zostały zakończone. Dzisiaj Projekt rządowy, który dotyczy właśnie Krajowego Rejestru Oznaczonych Psów i Kotów, jest już na fazie końcowej przyjęcia. Otóż dzisiaj, 29 stycznia, na Stałym Komitecie Rady Ministrów, jest to takie ciało, które przyjmuje wszystkie projekty ustaw przed decyzją Rady Ministrów. Ten projekt nasz projekt rządowy, koordynowany przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, będzie dzisiaj przyjęty, bo dzisiaj o godzinie 12 ta decyzja zapewne zapadnie, bo wszystkie uzgodnienia, które poczyniliśmy wcześniej w procesie konsultacyjnym dotyczącym prowadzenia tego systemu, są już właśnie przed końcowym efektem decyzji. Na czym ten projekt polega, na czym ten system cały polega? Otóż wprowadzimy taki jednolity system w Polsce. On będzie kompatybilny również z systemami unijnymi, gdzie każdy, proszę Państwa, pies będzie zaczipowany, będzie zarejestrowany, będą podstawowe informacje dotyczące i właściciela, i jego danych. I jeżeli sytuacja stanie się taka, oby tak nigdy nie było, że właściciel psa, który nagle podejmie decyzję, żeby tego psa, że tak powiem, gdzieś zostawić i zostawi go w lesie, to system niezwłocznie sprawdzi, czyj to jest pies, kto był właścicielem i w ten sposób ograniczymy w jakimś zakresie bezdomność zwierząt, bo to jest system, jak powiedziałem, rejestrujący wszystkie obligatoryjnie psy. Otóż jeżeli dotyczy to kotów, to będzie system fakultatywny dla tych, właściciele, którzy będą chcieli, żeby ich kot był zarejestrowany, natomiast te zwierzęta, które są w schronisku, które są w obrocie, będą obligatoryjnie zaczipowane tym transponderem, będzie oznaczone, do kogo należy to zwierzę, kto jest właścicielem i to, myślę, pomoże nam w sposób taki jednoznaczny później w kontekście różnych sytuacji. Nie chciałbym mówić, że one będą bardzo w dużym zakresie, ale żeby te sprawy wszystkie były szybko i konsekwentnie ustalane co do naszego podejścia do zwierząt. W kontekście systemowym jest to rozwiązanie, na które oczekuje i środowisko organizacji, i właściciele. Jest to naprawdę dość nowoczesny, będzie to system nowoczesny zarządzany przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, bo to chodzi o to, żeby to był system zarządzany przez instytucję publiczną, nie podmioty prywatne, więc wszystko jest w projekcie ustawy. Dzisiaj Stały Komitet Rady Ministrów, jeżeli przyjmie, a antycypuję, czyli przypuszczam, że przyjmie ten projekt i idziemy z projektem, później Rada Ministrów, idziemy z tym projektem do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Dzięki.
No i teraz, proszę Państwa, jest czas na zadawanie pytań. Na początek po jednym na osobę.
Dzień dobry, Klaudia Wróblewska, Polskie Radio. Wspomnieli panowie o tych nieprawidłowościach w 40 schroniskach, jeśli dobrze zrozumiałam. Czego dokładnie dotyczyły te nieprawidłowości? I jeszcze wspomniał pan o tym, że w przypadku 4 schronisk zostały wydane decyzje. Co to są za decyzje i jakich schronisk dotyczą te nieprawidłowości?
Nieprawidłowościach.
Paweł Mejer.
To może ja. Jeżeli chodzi o kwestie związane z nieprawidłowościami, które zostały stwierdzone podczas tych kontroli, to one dotyczą przede wszystkim kwestii, że zostały stwierdzone zamarznięta woda, niewłaściwie ocieplone budy, zostały stwierdzone uchybienia dotyczące budowy i techniczne w schroniskach, jak również kwestie dotyczące dokumentacji i procedur. To są główne uchybienia, które zostały podczas tych kontroli stwierdzone. Dodatkowo chciałbym podkreślić, że są to decyzje, które wydawane w celu usunięcia uchybień. Jest to jedna z decyzji, które są w zależności od sytuacji i analizy, bo teraz na bieżąco przez cały czas powiatowi lekarze weterynarii te dokumenty kończą i będą wydawane kolejne decyzje. Decyzje mogą być trzy. Usunięcie uchybień, jeżeli to są mniejsza waga uchybienia, jeżeli większa, wstrzymanie przyjmowania zwierząt do czasu usunięcia uchybień i najbardziej radykalna decyzja, jeżeli będą stwierdzone poważne zaniedbanie, czyli zamknięcie schroniska, tak jak miało przypadek w Sobolewie. Jeżeli chodzi o kwestię, gdzie te przypadki były stwierdzone, to powiem Państwu, że trzy decyzje były wydane w terenie województwa mazowieckiego i jedno na terenie województwa podkarpackiego.
Proszę kolejną osobę o zadanie pytania.
Dzień dobry, Krzysztof Bysiewicz, Polska Agencja Prasowa. Ja się chciałem zapytać, na jakiej konkretnie podstawie została wydana decyzja o natychmiastowym zamknięciu schroniska w Sobolewie i gdzie teraz będą trafiały zwierzęta z tych gmin, które miały podpisane umowy z tym schroniskiem.
Bardzo dziękuję. Może ja wezmę to pytanie, jeżeli Państwo pozwolą. Bardzo dziękuję za pytanie, bo to jest bardzo dobre pytanie, które pojawiło się w przestrzeni medialnej. Chciałbym Państwu powiedzieć, że decyzja, która została wydana przez powiatowego lekarza weterynarii, związana była z niewykonaniem decyzji z zeszłego roku. Kontrola sprawdzająca była przeprowadzona 21 stycznia tego roku i wykazała niewykonanie tej decyzji. W związku z tym została wydana decyzja o zamknięciu schroniska. Chciałbym podkreślić, że 26 stycznia zleciłem kontrolę Biura Kontroli, żeby właśnie również i ten aspekt zbadać i żeby to również sprawdzić w tym zakresie, o którym pan mówi.
Następna osoba, proszę.
Dzień dobry, Jan Kielak, Radio Z. Ja chciałbym dopytać o ten Sobolew, to znaczy czego dotyczyła ta decyzja, której nie wykonało to schronisko, że związało się to z jego zamknięciem i z tego co rozumiem, to był przypadek, że ta decyzja o zamknięciu akurat pojawiła się tego dnia, kiedy przed schroniskiem był wielki protest i byli ci wszyscy działacze, aktywiści.
Szanowni Państwo, nie możemy mówić tu o żadnych przypadkach. Jeżeli chodzi o kwestie związane ze schroniskami, realizujemy te zadania od wielu lat. Jak ten przypadek pokazał, jest wiele problemów, które narastały i dzięki temu ta sytuacja pokazała, że wiele tematów należy rozwiązać. Bardzo ważne jest to, o czym powiedział pan minister Jacek Czerniak, że będzie wprowadzony czipowanie zwierząt. To jest jeden z systemowych rozwiązań, które pozwoli uszczelnić system. Dodatkowo chciałbym powiedzieć, że Sobolew pokazał, że są sytuacje, które wymagają naszej szczególnego nadzoru. Chciałbym dodatkowo powiedzieć, że zwierzęta, które zostały odebrane z Sobolewa, poleciłem wojewódzkiemu lekarzowi weterynarii w Łodzi, żeby wesprzeć organizacje, które przejęły te zwierzęta. W związku z czym w powiecie, w którym jest schronisko, które prowadzi organizacja, która przejęła te zwierzęta, w niedzielę przyjechali inspektorzy z powiatu, których zadaniem było wspomóc wolontariuszy, ocenić stan zwierząt, które się znalazły, jak również wspomóc w zakresie ilości zwierząt, które tam zostały. Sprawdzone zostało wszystkie zwierzęta, które tam dotarły. Parę zwierząt było agresywnych, w związku z czym te oględziny musiały być przeprowadzone kolejnego dnia, kiedy to nastąpiło przyjęcie zwierząt do tego schroniska, do tej fundacji, w której to się znajduje. Dodatkowo też poleciłem wojewódzkim lekarzom weterynarii do innych miejsc, do których trafią te zwierzęta, żeby również w tym samym zakresie były wsparte fundacje, były wsparte organizacje, które działają na pomoc zwierząt, działają w celu pomocy tym zwierzętom, które były odebrane z Sobolewa. Te działania przez cały czas są prowadzone.
Bardzo proszę o kolejne.
Ale jeszcze chciałem się cofnąć do tej decyzji, to znaczy 21, tak jak pan mówił, była kontrola. Co ona wykazała? Tak jak rozumiem, była jakaś decyzja podjęta w trakcie tej kontroli, z której to schronisko się nie wywiązało i w związku z tym w sobotę zostało to schronisko zamknięte. Jaka to była decyzja i co wyszło podczas tej kontroli 21?
Znaczy, tak jak Państwu mówię, nadzór bezpośredni nad schroniskiem prowadzi powiatowy lekarz weterynarii, nad powiatowym odpowiada wojewódzki. Żeby to dokładnie sprawdzić, żebyśmy, szanowni Państwo, jest bardzo dużo emocji wkoło tego, jest wiele negatywnych ocen, jest wiele sytuacji, które należy wyjaśnić. W związku z tym, tak jak mówię, poleciłem już, zaplanowałem w grudniu w pierwszym kwartale przeprowadzenie kontroli w schronisku w Sobolewie. W chwili obecnej kontrola trwa, która się rozpoczęła 26 stycznia i na podstawie dokumentów, na podstawie faktów, które zostaną określone, będą podejmowane dalsze decyzje. Ten obszar również będzie w ramach kontroli, którą zleciłem i zleciłem to to robią kontrolerzy z Głównego Inspektoratu Weterynarii. Na podstawie wyników tych kontroli będę mógł podejmować dalsze działania i będę mógł wtedy odpowiedzieć na to pytanie.
Ale to brzmi tak, jakby wciąż nie była znana przyczyna zamknięcia tego schroniska.
Nie, przyczyna jest znana.
Chyba my wiemy. Dlaczego?
Jedną z przyczyn było to, że zostało stwierdzone, że nie ma prowadzonych rejestrów w tym schronisku i to była jedna z przyczyn. Natomiast moja kontrola ma ocenić całokształt i cały stan, który był zastany w tym schronisku. I tak jak mówiłem, kontrola będzie obejmowała czas od powstania tego schroniska, od wpisania go do rejestru, aż do dnia, kiedy została wydana decyzja zamykająca.
Czyli decyzja o zamknięciu nie była związana z tym protestem, który tam był tego dnia.
Nie, no powiem szczerze.
Proszę Państwa, bo pan redaktor Z stara się dociekać o przyczyny i tak dalej. Muszę z całą odpowiedzialnością stwierdzić, że przyczyny są zawarte w prawie. Inspekcja działa na zasadzie i na podstawie prawa i nie ma żadnych ominięć, że może cokolwiek pójść, że jest protest i sobie zamknąć nagle schronisko. Były uchybienia, były, pan główny lekarz weterynarii powiedział o tych przyczynach, a trwa analiza i pan redaktor zostanie poinformowany całościowo o ustaleniach, które poczyni inspekcja weterynaryjna, szczebel główny.
W prawie. Dziękuję.
Dzień dobry, Dominika Celińska w Polsce 24. Mam takie pytanie, dlaczego państwo zareagowało dopiero właśnie po tych interwencjach mediów prywatnych i czy wobec pana wojewody, który zapewniał, że wszystko jest w porządku, zostaną wyciągnięte jakieś konsekwencje?
Przepraszam, pytanie dodatkowe. Państwo to znaczy kogo ma na myśli pani? Państwo polskie czy państwo tu panów stojących?
Ogólnie państwo, ale też panowie tutaj ministrowie.
To tak, tutaj chyba pierwsze pytanie to do pana Mejera, tak? Dobrze mówię.
Może pani powtórzyć to pytanie?
Dlaczego państwo, czy pan główny lekarz zareagował, nie wiem, czy...
Tak, dlaczego?
Okej, dobra. Jeżeli chodzi o to, to chciałbym powiedzieć, że nie zgodzę się z tym, że dopiero zareagowaliśmy na sytuację, która miała miejsce W ostatni weekend stycznia, ponieważ, tak jak Państwu mówiłem, decyzje dotyczące zarówno kontroli w Sobolewie, jak również audytu systemu zostały podjęte w grudniu. Chciałbym podkreślić, że audyt systemu, który ma na celu sprawdzenie nadzoru nad schroniskami w skali całego kraju, jest podjęty przeze mnie i to jest audyt, który ja zidentyfikowałem i poleciłem. I to jest pierwszy audyt taki poważny takiego systemu realizowany przez głównego lekarza weterynarii. W związku z tym chciałbym powiedzieć, że już dużo wcześniej podjęliśmy działania w tym zakresie.
Drugie pytanie do pana ministra Tomasza Szymańskiego, tak?
On oczywiście jest związany poniekąd z odpowiedzią pana głównego lekarza weterynarii, bo jak wytłumaczyliśmy państwu, jak wygląda zakres odpowiedzialności współdziałania wojewody z wojewódzkim inspektorem, z powiatowymi, gdzie tutaj nadzór ma główny lekarz weterynarii. Trwa postępowanie wyjaśniające. Wojewoda opiera się na informacjach, które są i przygotowanym materiale przygotowanym przez powiatowych lekarzy weterynarii, dlatego postępowanie wyjaśniające i audyt, o którym wspominał główny lekarz weterynarii, wraz oczywiście z oczekiwaniem społecznym na krzyżowe kontrole wyjaśni i ewentualne zostaną podjęte działania w stosunku do pana wojewody.
Dzień dobry, Katarzyna Rogala, TVN24. Na początek pytanie o to, co dokładnie obejmowały te kontrole, w jakim zakresie one były prowadzone, mówię o tych wszystkich 368 i jakie możliwości w zakresie kontroli mają lekarze weterynarii. Czy panowie nie uważają, że należałoby te możliwości rozszerzyć? No bo oficjalnie słyszymy chociażby o tej kontroli w Sobolewie, gdzie oficjalnym powodem jest brak elektronicznej ewidencji psów, oficjalnym powodem zamknięcia, no a dostrzegliśmy tam sporo uchybień, zresztą już dużo było dzisiaj na ten temat mówione.
Pan minister.
Bardzo dziękuję za to pytanie. Proszę Państwa, ja nie chciałbym, żeby było takie wrażenie, że ministerstwo czy też państwo polskie zaczęło działać, bo zdarzył się przykra sytuacja w Sobolewie. My permanentnie pracujemy, my permanentnie te kontrole prowadzimy jako inspekcja weterynaryjna, przygotowujemy rozwiązania systemowe. Jeżeli ja mówiłem o projekcie rządowym ustawy, to proszę Państwa, ten projekt nie został stworzony w ciągu jednej nocy, nagle się dzisiaj pojawia na stałym komitecie. To była praca resortów, uzgodnienia, wszystkie legislacyjne kwestie, więc tutaj my, łącznie tutaj, jak pan minister Szymański powiedział, również będziemy wspólnie analizować te systemowe rozwiązania, które dzisiaj być może nie przystają do tej rzeczywistości, która się pojawiła. I wprowadzimy w tym po analizie tej, bo trzeba podjąć głęboką analizę tych kwestii związanych z nadzorem, z karami, sytuacjami, które dotyczą zwierząt, bo przecież te zwierzęta są najważniejsze, więc to przedstawimy, jeżeli będą takie wnioski dotyczące, że coś trzeba usprawnić, coś trzeba zmienić, to jesteśmy gotowi na to, jesteśmy przekonani, że ten kierunek będzie realizowany. Jeszcze raz powtórzę, być może chwaląc się tutaj, 10 lat trwały prace legislacyjne nad wprowadzeniem tego systemu oznaczeń w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. Dzisiaj jest projekt rządowy. Dzisiaj na SKRM-ie ten projekt rządowy staje.
Jeszcze dopytam pana ministra. Eksperci mówią tutaj właśnie o licznych brakach, jakby lukach prawnych, jeżeli chodzi o ochronę zwierząt. Czego możemy się spodziewać, jeśli chodzi o zmianę przepisów? No bo w obecnych nie ma chociażby tego, jakie właściwie warunki powinny spełniać placówki, aby mogły zostać schroniskiem. Tak naprawdę nie jest to doprecyzowane.
A na jakiej podstawie pani twierdzi, że w obecnych przepisach nie ma takich kryteriów? Bo jeżeli tak pani mówi, to odsyłam panią do rozporządzenia ministra rolnictwa i rozwoju wsi i zobaczy pani, przekaże tym ekspertom, że tam są ściśle określone warunki. Również w znowelizowanej ustawie o zdrowiu zwierząt myśmy wprowadzili pewne rozwiązania, które mówią, że powiatowy lekarz weterynarii musi podjąć decyzję o tym, że schronisko może być, funkcjonować, powinien, musi kontrolować co najmniej 2 razy do roku to schronisko i te wszystkie kwestie są określone. Być może jeszcze coś wymaga dookreśleń pewnych rozwiązań, kryteriów. Jesteśmy gotowi na to wspólnie z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji podjąć takie zobowiązanie, że to przeanalizujemy, przedstawimy rozwiązanie.
Dziękuję Państwu bardzo za przybycie. Panom dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
A, jeszcze ktoś?
PAP, tak?
Tak jest. Ja się chciałem jeszcze dopytać, Krzysztof Bysiewicz, Polska Agencja Prasowa, o te inne gminy, które miały właśnie umowę z tym zamkniętym schroniskiem w Sobolewie. Czy wiadomo jest, gdzie teraz będą mogły trafiać zwierzęta z tych gmin?
Procedura jest.
To jest, znaczy jeżeli chodzi o kwestię, to są zadania własne gminy i tutaj to pytanie powinno być skierowane do gminy, bo to ona odpowiada za to. Tutaj jeżeli chodzi o kwestię zwierząt, które zostały przejęte i o tym mogę powiedzieć, to chciałbym powiedzieć, że tutaj wszystko jest pod nadzorem. Tutaj będziemy sprawdzali ten stan zwierząt i będziemy interesowali się, gdzie te zwierzęta są i w jakim są stanie.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.
Dziękujemy.
I oczywiście informuję, że o 10:00 kolejna konferencja dotycząca biogazowni z udziałem ministra Krajewskiego i ministra Motyki.